Witajcie moje drogie matsmerficzki, witajcie serdecznie, tu Wasz MatWujek, a w tym odcinku powiemy sobie o wariacjach z powtórzeniami. Był już odcinek, słuchajcie, dotyczący permutacji, był dotyczący kombinacji, a ostatnio nawet wariacja bez powtórzeń, więc przed tym odcinku koniecznie obejrzyjcie sobie wcześniejsze, a przede wszystkim obejrzyjcie wariacje bez powtórzeń, a tak żebyście mieli tak naprawdę jakiś taki wstęp do tego odcinka, który sobie powiemy. Tutaj, tutaj będziemy mówić o wariacji z powtórzeniami. Czyli różnica polega na tym, że w tym będziemy, słuchajcie, tutaj będziemy losować ze zwracaniem i będziemy uwzględniać kolejność. To jest właśnie ta różnica. Przy kombinacji, słuchajcie, przy, może szybciutkie jeszcze wprowadzenie, no dobra, niech będzie, powtórzę Wam wszystko jeszcze raz. N silnia to była permutacja i oznaczała, na ile sposobów można ułożyć n elementów. N po K to była kombinacja i oznaczała, na ile sposobów z n elementów można wylosować k elementów, ale było to losowanie bez zwracania i bez uwzględniania kolejności. Wariacja z, bez powtórzeń, o której ostatnio powiedzieliśmy, to było n po k i jeszcze razy k silnia, czyli to było połączenie permutacji i kombinacji, czyli oznaczało, na ile sposobów z n elementów można wylosować k elementów, a później jeszcze je ułożyć. Można je ułożyć oczywiście na k silnia sposobów, dlatego tutaj mamy bez zwracania, ale uwzględniamy kolejność. No i oczywiście mamy wariację teraz z powtórzeniami, którą zapisujemy jako n do potęgi k tej. Tutaj uwzględniamy zarówno kolejność, jak i jest to losowanie ze zwracaniem. I teraz czym jest n i czym jest k? Otóż n to jest ilość możliwości, ilość możliwości przy jednej próbie, natomiast k oznacza ilość prób. Natomiast k oznacza ilość prób. Więc jeżeli będziemy na przykład y, rzucali dwa razy kostką do gry, prawda, to przy jednym rzucie mam sześć możliwości, przy dwóch rzutach mam sześć i możliwości przy jednym, przy drugim również sześć, czyli to jest sześć razy sześć, czyli sześć do potęgi drugiej, aczkolwiek mam wrażenie, że zdradziłem już zadanie, o którym będziemy mówili sobie za chwilę. No więc słuchajcie, przejdźmy do zadań. Ile jest pięciocyfrowych y, liczb składających się tylko z cyfr będących liczbami nieparzystymi? No i teraz słuchajcie, tworzymy sobie liczby pięciocyfrowe. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć, słuchajcie. I teraz uwaga, bo mamy składać się, ta liczba ma składać się tylko z liczb nieparzystych. Nieparzystych, czyli jakich? Czyli jeden, trzy, pięć, siedem oraz dziewięć, prawda? Czyli zobaczcie, ile mam możliwości? Mam pięć możliwości na każde miejsce, prawda? Czyli liczba pięciocyfrowa i teraz nie jest powiedziane, czy, mam, yy, czy mają się nie powtarzać, więc spokojnie mogą się powtarzać. Czyli mam pięć możliwości na jedno miejsce, pięć możliwości na drugie, pięć możliwości na trzecie, na czwarte i na piąte, czyli mamy tak naprawdę pięć do potęgi piątej. Tyle mamy wszystkich możliwości, jeżeli chodzi o pięciocyfrowe liczby składające się z cyfr, które są liczbami nieparzystymi. No i teraz pytanie od razu nasuwa się, ok, a co jeżeli mają być to liczby parzyste? No i tutaj mamy, zobaczcie, kolejne zadanie, bo tutaj już jest troszeczkę ciekawiej, słuchajcie, mamy trzy, cztery, pięć miejsc, prawda, bo mają być to liczby pięciocyfrowe. I teraz wypiszmy sobie cyfry, które są parzyste. Czyli oczywiście mamy dwa, cztery, sześć, osiem, ale uwaga, uwaga, nie zapominajmy o zerze, bo to jest bardzo ważne. Zero też jest cyfrą parzystą. I teraz tak, no okej, mamy znowu pięć tak naprawdę cyfr parzystych, więc powiedzielibyśmy, okej, spoko, tak samo jak w poprzednim zadaniu, czyli pięć do potęgi piątej, ale zastanówmy się, czy zero może stać na początku, bo jeżeli zero będzie stało na początku, to ta liczba nie będzie pięciocyfrowa, tylko będzie czterocyfrowa, prawda? Więc w przypadku, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, czyli miejsce, e, słuchajcie, tutaj tą cyferkę, to tutaj mamy tylko cztery możliwości, prawda? Bo nie może być, słuchajcie, zera. W kolejnym miejscu mamy już pięć możliwości za każdym razem, dlatego że na drugim, trzecim, czwartym, spokojnie kolejnym miejscu może być już także zero. Czyli wszystkich możliwości mamy cztery razy pięć do potęgi czwartej. pięć do potęgi czwartej, no bo mamy iloczyn pięć, czterech piąteczek oczywiście. Kolejne. Ile jest liczb sześciocyfrowych składających się tylko z cyfr będących liczbami pierwszymi? Liczbami, czy właściwie, no właściwie cyframi, no liczbami pierwszymi, no, no liczbami. Ile jest sześciocyfrowych? Liczb sześciocyfrowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz cyfr, które mamy liczby parzyste, liczby pierwsze. No więc zastanówmy się, jakie mamy liczby pierwsze, prawda? Liczby pierwsze to są te, które dzielą się przez jeden i przez samą siebie, prawda? No i samo się nasuwa aż akurat, że, że jedynka jest liczbą pierwszą, ale pamiętajcie, że jedynka nie jest liczbą pierwszą, bo liczby pierwsze mają mieć dwa dzielniki, ok? A jedynka ma jeden dzielnik, jeden i jeden, tak jakby, tak? Więc najmniejszą liczbą pierwszą jest dwa, później trzy, cztery nie, ale później piąteczka jak najbardziej, siódemeczka jak najbardziej, osiem jest parzyste, dziewięć też nie, więc, więc na siódemce, słuchajcie, poprzestajemy, czyli mamy tak naprawdę dwa, trzy, pięć i siedem. To są nasze liczby pierwsze i to są nasze cyfry, które możemy wykorzystać. I teraz mamy, zobaczcie, mamy dwa, trzy, pięć, siedem, czyli mamy cztery możliwości. Ile jest wszystkich liczb sześciocyfrowych? Więc mamy cztery możliwości, które umieszczamy na sześciu miejscach. No bo zobaczcie, to jest cztery razy cztery razy cztery razy cztery razy cztery razy cztery, czyli po prostu cztery do potęgi szóstej. No żeby może zaszaleć, słuchajcie, jak mam cztery do potęgi szóstej, zamieniłbym na cztery na dwa do drugiej, więc to jest dwa do drugiej i do szóstej, czyli tak naprawdę dwa do sześć razy dwa, dwa do potęgi dwunastej. No i myślę, że w takiej postaci spokojnie moglibyśmy to zostawić.
Ile jest wszystkich kombinacji kodów PIN czterocyfrowych? I teraz zwróćcie uwagę, jaka jest różnica, bo jeżeli tworzymy liczby czterocyfrowe, prawda, to w przypadku, gdy są to liczby czterocyfrowe, to na początku nie może być zero, bo to nie byłaby liczba czterocyfrowa, tylko byłaby liczba trzycyfrowa na przykład, tak? Natomiast w przypadku, gdy jest to kod PIN, to w przypadku kodu PIN na miejscu, miejscu może tak naprawdę stać wszystko, co tylko nam się podoba, prawda? Czyli ile jest wszystkich kombinacji kodów PIN czterocyfrowych? Mamy raz, dwa, trzy, cztery możliwości. I teraz może tam, słuchajcie, stać wszystko od zera aż po tak naprawdę dziewięć, prawda? Czyli tych wszystkich cyfr jest aż dziesięć, więc mam dziesięć możliwości na pierwszym, na drugim, na trzecim i na czwartym miejscu, czyli to jest po prostu dziesięć do potęgi czwartej. Tyle jest wszystkich kombinacji kodów czterocyfrowych. Ok, a ile jest, słuchajcie, wszystkich możliwości rzutu dwiema symetrycznymi sześciennymi kostkami do gry, a ile gdyby tych kostek było pięć? No troszeczkę Wam zdradziłem, że tak powiem, na początku, prawda? Ale ja Wam to jeszcze pokażę, słuchajcie, bo jeżeli rzucacie kostką do gry, to bardzo fajnie i wygodnie i łatwiej jest, słuchajcie, jak przedstawicie sobie to w postaci takiego, e, takiej tabelki, takiej szachownicy ja to zawsze nazywam, bo jak rzucacie kostką do gry sześcienną, to macie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć możliwości, prawda? Przy jednym rzucie, czyli na przykład tutaj w dół będziemy mieli pierwszy rzut, tak? A tutaj u góry będziemy mieli drugi rzut i też możecie wyrzucić jeden, dwa, trzy, cztery, pięć albo sześć, czyli macie kolejne sześć możliwości. I teraz zobaczcie, jak ja bym sobie, słuchajcie, tutaj porobił te kreseczki, ja bym to podzielił, to zobaczcie, ile macie wszystkich możliwości. To jest taka szachownica sześć na sześć, prawda? Czyli macie sześć możliwości przy jednym rzucie, kolejne sześć możliwości przy drugim rzucie, co daje nam sześć razy sześć tak naprawdę, tak? Ile to jest sześć razy sześć, pamiętacie? trzydzieści sześć, prawda? Czyli to jest sześć do potęgi drugiej. Czyli jeszcze raz, czemu sześć do potęgi drugiej? Bo sześć możliwości przy jednym rzucie, czyli ilość możliwości przy jednym rzucie to sześć, a dwa oznacza potęgę i oznacza ilość tych rzutów, ilość tych tak naprawdę prób. Czyli dlatego mamy sześć do drugiej, czyli to jest przy rzucie dwoma, dwiema kostkami do gry. Gdybyśmy rzucali tak naprawdę, mm, a ile gdyby było tych kostek pięć? No gdyby było tych kostek pięć, to mielibyśmy sześć możliwości, sześć możliwości, sześć, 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 czyli tak naprawdę byłoby to sześć do potęgi piątej. Nie powiem, ile to jest, bo dużo, ale nie ma takiej potrzeby, bo tak naprawdę nie pytają na co tutaj chodzi o to, żebyście po prostu zapisywali to w takiej postaci. To w zupełności nam wystarczy, jeżeli chodzi o wynik. No i słuchajcie, ostatnie zadanko. Ile jest wszystkich możliwości przy dziesięciokrotnym rzucie monetą? Czyli zobaczcie, jak rzucam dziesięciokrotnie monetą, prawda? Jak rzucam monetą, taką klasyczną monetą, to mam dwie opcje, nie? Orzeł i reszka, prawda? I teraz zobaczcie, wyobraźmy sobie, że rzucamy sobie tą monetą trzykrotnie, tak? Jak rzucam trzykrotnie, No to zobaczcie, mogę mieć tak. Pierwszy wariant to będzie orzeł, orzeł, tak? Czyli że dwa razy orła. Mogłem wyrzucić orła reszkę albo na odwrót reszka orła. Albo mogłem wyrzucić dwie reszki, czyli przy dwukrotnym rzucie mam cztery możliwości. No bo zobaczcie, dwa, dwie możliwości przy jednym rzucie, rzucam dwa razy, więc dwa do drugiej to jest oczywiście cztery. Jeżeli rzuciłbym trzy razy, zobaczcie, no to mogę tak mieć trzy orły, dwa orły i reszkę, ale ta reszka, słuchajcie, mogła być na ostatnim miejscu, mogła być po środku, a mogła być jako pierwsza, prawda? Później mogłem mieć dwie reszki, czyli orzeł, reszka, reszka, a może reszka, orzeł, reszka, a może reszka, reszka, orzeł. No i trzeci, ostatni, trzeci, nie trzeci, ale ostatni wariant to jest taki, że mam trzy reszki, to chciałem powiedzieć. No i teraz zobaczmy, ile mam wariantów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem wariantów mamy. No bo tak naprawdę mam dwa warianty przy jednym rzucie, a rzucam trzykrotnie, czyli to jest dwa do potęgi trzeciej, co daje nam po prostu osiem. Czyli jeżeli chcę mieć wszystkie możliwości przy dziesięciokrotnym rzucie monetą, to to jest po prostu dwa do potęgi dziesiątej. dwa do potęgi dziesiątej to są właśnie wszystkie możliwości, jeżeli chodzi o dziesięciokrotny rzut monetą. Natomiast, natomiast, natomiast właściwie tyle. No i to tyle, słuchajcie. No właściwie zastanawiałem się, co jeszcze Wam tutaj dopowiedzieć, no ale właściwie powiedzieliśmy sobie tak naprawdę wszystko. Kwestia teraz ewentualnie przećwiczenia na jeszcze większej ilości zadań czy przykładów. Więc jeżeli chodzi o kombinatorykę, słuchajcie, omówiliśmy sobie wszystkie najważniejsze zagadnienia, czyli omówiliśmy sobie permutacje, omówiliśmy sobie kombinacje, wariacje bez powtórzeń i wariacje z powtórzeniami, czyli mamy omówione wszystkie warianty, kombina- warianty kombinatoryki, które, z którymi się spotykacie tak naprawdę w liceum. To wszystko, co jest Wam przydatne na maturze. Słuchajcie, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach bardzo ciekawych zagadnień matematycznych. Trzymajcie się, żegnam się z Wami smerfastycznie, numerycznie.